Tak szybko przed odcinkiem mógłbym Cię prosić, żebyś zostawił lajka. Pomaga to i wspiera mój kanał. Dzięki, miłego oglądania. Siemaneczko, z tej strony Ratiwu i witam Was w kolejnym odcinku z Jak Oszukać Admina. Jeżeli ten odcinek Ci spodoba, zlajkuj go, zasubskrybuj kanał i skomentuj ten odcinek. Tutaj macie przypomnienie, o co chodzi w tej serii. W tej serii chodzi o to, że podszywam się pod osobę podejrzaną o cheaty. Przyznaję się do cheatów i sprawdzam, czy administracja mnie zweryfikuje, czy jednak uwierzy mi na słowo, że jestem osobą, która właśnie została wezwana na TeamSpeaka. No a więc jak już sobie zasady przypomniałeś, miłego oglądania. Najdłuższy odcinek Jak Oszukać Admina do tej pory. Na Dragon Survival.
User joined your channel.
Przyznasz się do cheatów?
Ale czemu mnie tak poganiałeś, stary?
Jestem dziewczyną.
Co?
Jestem dziewczyną.
Nie.
Tak.
Nie wierzę.
Tak? Sprawdzali mi legitymację. Dwa razy.
Ale bez urazy oczywiście, nie? Bo ja żadnego bana czy coś nie chcę. Ale ty masz głos jak chłopak.
No, wiem.
A ile masz lat?
siedemnaście.
Jeny.
Co?
A ty tak... Ty tylko tak przez mikrofon masz? Czy tak normalnie też?
W sumie to nie wiem.
Ale teraz mnie zaskoczyłaś. A o co jestem podejrzany? Bo nie wiem, do czego się mogę przyznać.
O cheaty. O cheatów.
A to weź mnie sprawdź.
Nie przyznasz się?
Nie.
Dostaniesz dłuższego bana, jak się nie przyznasz.
Dobra.
A posiadasz, przyznasz się?
Nie.
Na pewno?
Na pewno. Ja taki kozak jestem na łokieto, nie?
Okej, posiadasz TeamViewera?
To co muszę pobrać? Skype'ika, TeamViewera czy przez S S-iki?
TeamViewer.
TeamViewer nie ma problemu. Ile to waży?
Nie wiem.
Jakiego mam pobrać, koleżanko droga?
Dwunastka.
A tu nie ma dwunastki.
Jest dwunastka.
Czekaj, to daj mi link, jakbyś mogła, jakbym mógł prosić koleżankę drogą.
Okej.
Ty to jednak koleżanka jesteś.
No, to radzę nie logać.
Nie logam nigdy w życiu. Wstyd by mi było.
No i bardzo dobrze. No i bardzo dobrze.
Patrz, nawet blok złota dostałem teraz w prezencie.
No tylko ruszaj się, bo wali cię za awka.
I co, wtedy bym dostał perma, tak? Czy jak to będzie? Czy ten dziesięć dni? Jakby mnie teraz wywaliło na przykład, tak przypadkiem.
dziesięć dni. Za awka na dziesięć dni byś dostał bana.
A jakbym się przyznał wtedy na przykład?
Bo to też jest jakby logo. Co?
No, no załóżmy, żebym się przyznał.
Też byś dostał na dziesięć. Za, bo było za późno.
A czy jest za późno już, tak?
Nie, no teraz jeszcze możesz się przyznać.
A to ja jeszcze nie chcę.
No dobra, już za późno. <laughs> Pięć.
Czyli teraz dostanę na dziesięć?
Nie.
No jak nie? Zdecyduj się, koleżanko. Ja wiem, że dziewczyny są zmienne, tak mnie koleżanki w klasie uczyły, ale no bez przesady. To w końcu dostanę na dziesięć czy na pięć? Czy może na trzy mi dasz?
Hey, wake up.
Hej, wake up. Jak ja cię zara puknę, ja też dziewczyny lubię pukać, bo nie pokać.
Tak, jak się przyznasz? Fajnie, fajnie.
A wiem. I to mam pobrać, tak?
Tak.
Jak to jest czysty wizur, jaki, y, wirus jakiś, czemu ten link taki długi? Google, T V.
Dobra. Dwie minuty na pobranie, czas leci.
Ale nie popędzaj mnie, dobra? Już mnie tu popędzałaś, żebym tu wbił.
Nie, ja, ja, ja się nie będę z tobą bawiła.
Nie będziesz się ze mną bawiła?
Bo ja wiem, że ty to możesz nagrywać i tak dalej i tak dalej. Na swój kanał, a ja się bawić nie będę.
Mogę to nagrywać? A ja mam kanał?
Możesz mieć, możesz nie mieć, nie wiem.
I nigdy w życiu, koleżanko.
I na help, na helpów napisz kropkę.
To za chwilę, bo teraz mi się to pobiera.
Nie, teraz. Nie.
Za chwilę, no.
Nie, teraz.
Napiszę ci, jak mi się to pobierze.
Nie, teraz.
Jezus Maria, ale ty mi dupę trujesz.
Teraz.
No zaraz!
Teraz.
Przed chwilą było, że mam wbić na T S A. Wbijam ci na T S A, mam pobrać, mam dwie minuty. Teraz zamiast pobierać mam ci kropkę pisać. Pobiorę, napiszę ci kropkę, wszystko po kolei.
Napi-, napisz, napisz, nie. Napisz kropkę i pobieraj.
No zaraz. Spokojnie, gdzieś ci się śpieszy?
Tak.
Gdzie?
Do sprawdzania innych.
Jezus, zobacz, że mam pakiety, bo pobieram to. Więc mnie teraz nie popędzaj, bo nic ci nie wpiszę, bo mnie po prostu wywali z serwera, bo mam lagi, jak mi się coś pobiera, nie?
Nie. <laughs>
Nie. No ja wiem, że nie. Denerwujesz mnie. Gdzie mogę złożyć na ciebie skargę?
Nigdzie. Na mnie się, na mnie nie możesz zgłosić skargi.
Jak nigdzie? Czemu?
Bo nie możesz. Nie no, możesz zgłosić.
Jak nie mogę? To, to, ja, to ja chcę zgło- To ja poproszę tutaj admina.
No, czekam na administratora skargi.
Bo ja chcę zgłosić na ciebie skargę.
Jak się sprawdzę. Jak się sprawdzę.
Ale czemu najpierw chcesz mnie sprawdzić? Nie wiem, ja chcę tu Natkę. Albo Sajkę od razu. Ale nie, bo Natka jest podobno za was, nie? Albo Roweczka chcę.
Jak się sprawdzę.
Ale ty jesteś naprawdę niemiła.
Connected.
Na drugim tesie nie wołają. Poczeka-, poczekasz chwilę?
Nie. Czas leci.
To jest genialne.
User entered your channel.
Dobra, jestem. Yy, kolega mi powiedział, że ty nie masz prawa mnie sprawdzać jako pomocnik.
User left your channel.
Tak?
Nie wiem, napisz coś na czacie, bo ja ci nie wierzę. Bo w ogóle mnie miała sprawdzać jakaś Natka, a nie Angelika.
Jestem. Natka.
Czyli ty jesteś X X Natka X X?
Tak. Tak.
A czemu masz tutaj inne niki? Tak.
Bo tak.
Ty jesteś Natka w końcu, czy Angela?
Angela.
O. Tak masz na imię?
User left your channel.
Mhm.
To ładnie.
Dziękuję.
A ty taka toksik jesteś. Już mam rozwiązanie, dlaczego taka jesteś. Widzisz.
Bo mi zależy.
User entered your channel.
A wiesz, że ja kiedyś spotkałem też takiego, tylko że admina, a nie adminkę?
User left your channel. User left your
Dobra, fajnie, fajnie.
I też była toksik.
channel. User entered your channel.
Masz, masz, masz czy nie?
Yy, już ci mówię. Dobra, odpalam ten program. Yy, jak mam tutaj? Bo mam jakieś te zaznaczyć. Co mam tu zaznaczyć?
A co tam masz? Co masz?
Yy, do działań indywidualnych, do komercyjnych, te sprawy.
Do indywidualny.
User disconnected from your channel.
Okej. Co dalej?
No a co tam dalej masz?
Okej, coś mi się zaczęło pobierać znowu. Ale to już chyba jest z tego setupa, launchera, czy jak zwał, tak zwał, nie?
User entered your channel. Entered your channel. Sound muted.
Ty, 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 ty. I teraz mam ci podać pewnie to I D i hasło, nie?
Mhm.
To jest to. Ty, a to nie jest moje I P? Ty mnie zaraz dosa puścisz, żebym dostał tylko bana. To jest hasło.
Przyznajesz się jeszcze czy nie?
Nie. Zero zabawy bym miał, jakbym się przyznał przecież.
Jeszcze, jeszcze sprawdzę, czy nie logłeś.
Jezu, jak mówię, że nie logłem, to nie logłem przecież. Za fajną mam zabawę, jak z tą rozmawiam. Oczekiwanie na uwietrznienie.
Uwierzytelnienie.
Nie umiem czytać, jestem z Polski, ale czytać nie umiem. I co, jeszcze mnie wyśmiejesz, tak?
Nie.
Nie no, ja idę na skargę na ciebie od razu, jak będę mógł. Dlatego wypuść mnie stąd i idę na ciebie na skargę. I co w końcu jest? Połączasz się czy nie? Bo ja czasu nie mam już na ciebie. Zdenerwowałem się. Jestem nerwowym człowiekiem, a ty mnie denerwujesz. Czemu się nie powiodło? Co ja mam ci dać?
Połączenie zablokowane.
To co ja mam zrobić? Jak mam to odblokować?
Chwilę poczekaj. Za dwadzieścia sekund.
Poczekam. Za dwadzieścia sekund ja walę szybciej, no. Kuzynka mi rodzi, a ty mi tu przedłużasz. Nie, tak na serio to chyba już urodziła, ale nie wiem, musiałbym zobaczyć. Tata do mnie dzwonił, mogę oddzwonić?
Co? Halo?
Nie, póki cię sprawdzam, ja cię sprawdzam.
Okej. W ogóle tak ostatnio, nie? Skomentowałem filmik, te wyznajemy.
E, daj hasło.
Złe hasło było, czy co?
Złe hasło.
To czekaj, odświeżę je. Utwórz nowe hasło. Proszę bardzo, to jest to nowe. I tam skomentowałem film, nie?
Mhm.
I jakaś, i jakaś dziesięciolatka pisze, że boi się ciemności, bo nie ma chłopaka, bo ją, z nią zerwał.
I znowu odrzucone.
I co ja mam robić? Ja jestem zawiedziony, co, jak idzie to społeczeństwo. A spróbuj z tym I D. Zresetowałem I D, to spróbuj z tym I D to hasło. Jak ci się nie uda, to wychodzę, już mam to w dupie. Jeszcze zaraz gości mam. Liczę do dziesięciu, bo już się zdenerwowałem, stara. Stary, stara, obojętnie.
Nie, nie obojętnie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem,
Nie masz uruchomionego TeamViewera.
osiem.
Dziękuję, cześć, brak współpracy.
Banujesz mnie za brak współpracy? Proszę, nie, nie banuj. Już nie będę cheatował, obiecuję.
Czyli masz cheaty.
Nie mam, ale ja obiecuję, że już nie będę.
Cześć.
Ej!
User left your channel.
A więc dzięki za oglądanie. Jeżeli tutaj dotarłeś, napisz dotrwałem do końca w komentarzu i wam będę tam odpisywał, lajkował i sobie możemy tam popisać, pogadać i w ogóle wszystko. Bo dzięki, że dotrwałeś teraz do tego momentu. Pamiętaj też o lajku, subskrypcji i na razie, cześć.